Twój organizm będzie mógł dłużej, naturalnie, bez zmuszania wytrzymać między jednym posiłkiem a drugim.
Wodę oczywiście, herbatę lub kawę. No generalnie my nie mamy takiego nawyku, więc docelowym waszym sposobem odżywiania będzie jedzenie osiem godzin w ciągu dnia.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
Witajcie, tu bracia Rodzeń, Łukasz Rodzeń.
No i Mateusz Rodzeń.
I zapraszamy Cię w tym filmie do postu przerywanego, bo coraz częściej się o tym mówi, coraz więcej się o tym mówi i dobrze, bo to jest niesamowite narzędzie, jedne, jedno z siedmiu narzędzi metody odchudzania braci Rodzeń.
I powiemy Tobie, dlaczego warto jeść tylko osiem godzin w ciągu dnia i powiemy, przedstawimy konkretne dowody na to, że wcale nie trudno jest, jest jeść tylko osiem godzin w ciągu dnia i damy praktyczne wskazówki, jak zacząć i co to w ogóle jest ten post przerywany.
No to co to jest ten post przerywany? Post przerywany, mówiąc w skrócie i obrazowo, to jest taki sposób odżywiania, który polega na tym, że wybierasz sobie w ciągu dnia osiem godzin jedzenia i w pozostałe godziny nie jesz.
Post przerywany, w skrócie nazywany I F, czyli Intermittent Fasting, to bardzo prosty sposób na zdrowienie, odchudzanie i generalnie piękne życie. Można powiedzieć, że to nie jest dieta, czy dietetycy będą zmartwieni.
Ja osobiście uwielbiam to, bo to jest według mnie kwintesencja właśnie takiego podejścia racjonalnego do jedzenia, no bo mówiąc w skrócie, je się wtedy, kiedy ma się ochotę i je się, można powiedzieć, tyle, ile się chce, po prostu czekając na taki naturalny odzew hormonów, które powiedzą tobie w dobrym momencie, kiedy przestać i zacząć jeść.
Z drugiej strony piękne te czasy, kiedy zaraz będą roboty chodziły po drodze, że musimy mówić o czymś, co było normalne i naturalne jeszcze niedawno i nazywać to wszystko tak ładnie po angielsku intermittent fasting, bo właściwie moglibyśmy skończyć: weź zacznij człowieku, y, jeść tak jak jedliśmy trzydzieści lat temu i będziesz zdrowy.
To prawda, ja pamiętam takie badanie, które oceniało sposób jedzenia w latach dziewięćdziesiątych nawet w tej części Europy i okazało się, że całe rodziny były na poście przerywanym. To okienko było wydłużone, co prawda z ośmiu często do dziewięciu, ale ja nawet pamiętam przecież jak się biegało po wiosce, po, po lasach, no to jadło się to śniadanie o godzinie dziewiątej, Później się w międzyczasie nie było czasu na przekąski, nikt, nikt nie myślał o przekąski, zresztą często jedyny sklep na wiosce był zamknięty, więc wpadało się na, te, na ten obiad o godzinie tam trzynastej, czternastej, no i o godzinie osiemnastej kończyło się jedzenie. No to było takie klasyczne okno żywieniowe.
No ale dobra, ale skoro już jesteśmy, temat jest bardzo popularny, bo nawet nasz były selekcjoner ponoć, tak piszą gazety, że zaczął ten niesamowicie magiczny sposób odżywiania.
Myślę, że chyba nie zaczął.
Więc pora powiedzieć, jak zacząć, skoro on nie zaczął.
No dokładnie. Na końcu tego filmu proponuję, żebyśmy powiedzieli, jak my zaczynaliśmy, ale to jest proste i chciałbym, żeby w tym filmie, żebyście zapamiętali tą rzecz, żeby nie komplikować prostych rzeczy. Post przerywany zacząć najlepiej omijając, omijając jeden z posiłków dnia. Może to być śniadanie albo ostatni posiłek dnia, czyli kolacja.
I do wyboru masz właśnie te posiłki, wybierz, które Ci pasuje najbardziej do pominięcia. Ja na przykład zrobiłem to w ten sposób, że ominąłem śniadanie, wstałem rano, wypiłem dwie szklanki wody, kawkę i wyszedłem do pracy.
Ja też lubię pomijać śniadania, aczkolwiek też zdaję sobie sprawę z takich pojedynczych na razie doniesień, które łączą też większe korzyści zdrowotne z jedzenia tego wcześniejszego posiłku. Odwołują się autorzy takich badań do zegaru biologicznego, ale jednak ja świadomie, wiedząc to, że może nawet troszeczkę ograniczam te korzyści zdrowotne, wybieram śniadanie, bo jest to dla mnie praktyczniejsze. Po prostu rano automatycznie wypijam sobie kawkę, wypijam sobie wodę, czasami herbatę i nie myślę o jedzeniu, tylko myślę o swoich rutynach poranka, o tym, co będę robił w ciągu dnia, plus no to śniadanie zwykle nie jest takim socjalnym posiłkiem, je się zawsze je w pędzie, przed pracą. W tym świecie takim dietetycznym traktuje się śniadanie mocno mechanicznie, po to, żeby zjeść, zapchać się, bo przecież mówi się, że po otwarciu oczu godziny trzeba zjeść śniadanie jako obowiązek.
A skoro mówimy, jak zacząć, to ja myślę, że najważniejszym punktem rozpoczęcia będzie po prostu rozpoczęcie, ale pamiętajcie, nie rzucajcie się na głęboką wodę czy coś innego głębokiego, zacznijcie małymi kroczkami, czyli docelowym waszym sposobem odżywiania będzie jedzenie osiem godzin w ciągu dnia, czyli załóżmy od jedenastej, policz szybko, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, tak?
Do dziewiętnastej? Nie.
To pomyśl sobie tak, dobrze, okej, mogę mieć z tym problemy, no bo przecież jemy od rana do wieczora, czyli właściwie od rana do nocy, więc czuję pewien dyskomfort i strach, więc zacznij sobie od dziesięciu godzin, czyli na przykład od dziesiątej, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta do dwudziestej.
I zobacz, i, i to, to już jest krok do przodu, a dziesięciogodzinne okienko nie robi już takiego na początku dyskomfortu, który na pewno się mm, zmniejszy z czasem.
I bardzo ważne jest to, ja tak tłumaczę zawsze swoim pacjentom w gabinecie, że im więcej stresu w Twoim życiu, to okienko na początku powinno być dłuższe i e, zwykle pacjentkom proponuję, żeby właśnie zaczęły od nawet jedenastogodzinnego okienka i jednocześnie próbowały robić wszelkimi dostępnymi sposobami to, aby obniżyć w swoim życiu stres, żeby przyjrzeć się może relacjom, żeby zastanowić się może w tym momencie nad zmianą pracy albo porozmawianiem z szefem.
I z czasem, kiedy już zaczniecie to czuć, zaczniecie wydłużać okienko, a jeszcze ważne, zacznijcie sobie na przykład trzy razy w tygodniu ten nowy styl odżywiania. No pamiętajcie, że to jest nowy styl, w który Twój organizm musi wejść i zacząć dostosowywać się do zupełnie czegoś nowego, więc wskazówka numer jeden to dziesięciogodzinne okienko żywieniowe trzy razy w tygodniu i kiedy już zacznie czuć ten klimat i bluesa, wydłużasz okienko, ale skracasz to okienko z dziesięcio do ośmiogodzinnego i dodajesz dni, w których stosujesz post przerywany. Teraz dosłownie na kilka sekund przerywamy, żeby przeczytać kawałek, urywek książki Metoda odchudzania braci Rodzeń, rozdział Insulina, hormon odpowiedzialny za magazynowanie. Gdybym był właścicielem potężnej firmy produkującej żywność przetworzoną, a z tytułu na jej opak- z tyłu na jej opakowaniach widniałby podane wartości kaloryczne, to za wszelką cenę przekonywałbym opinię publiczną i moich konsumentów, że otyłość to problem nadwyżki kalorycznej, a osoby otyłe są po prostu leniwe, bo za mało się ruszają, czyli spalają za mało kalorii. Są również żarłoczne, bo jedzą za dużo i nie potrafią tego powstrzymać. Także według tych firm jesteście grubaskami, leniwymi żarłoczkami.
I macie słabą wolę.
Słabą wolę. Zachęcamy, książka Metoda odchudzania braci Rodzeń to wiedza w pigułce, żeby pięknie żyć.
Dla pocieszenia powiem Tobie, że to w-, będzie wychodzić w sposób naturalny, ale musisz dać swojemu organizmowi, musisz dać swojej wątrobie czas na adaptację do nowych warunków, czas na przestawienie tej machinerii na nowe warunki, na chociażby dostosowanie glukogene-, glukoneogenezy, żeby twój, twoja wątroba w łatwy sposób mogła uwalniać glukozę zgromadzoną tam, w, w, chociażby w glikogenie, chociażby właśnie w procesie glukogenezy, w tych sytuacjach i momentach, kiedy tego jedzenia nie spożywasz.
I pamiętaj, bardzo ważna wskazówka praktyczna, Zmień myślenie z niepicia na picie. Wodę oczywiście, herbatę lub kawę. No generalnie my nie mamy takiego nawyku w większości, żeby butla wody była czasami, czas, często przy nas. Wobec tego zacznijmy jednocześnie myśleć o tym, żeby pić. Jedzenie w ośmiu albo dziesięciogodzinnym okienku żywieniowym, ale poza tym dużo wody, herbaty albo kawy, no ze wskazaniem ilościowym od wody po kawę.
I taka moja rada dla początkujących osób, które dopiero będą wdrażać intermittent fasting, czyli post przerywany, to to, że warto, ja tak zaczynałem, zacząć najpierw od zmiany sposobu jedzenia na niskowęglowodanowe. Zobaczysz, że szybciej wejdziesz w ten proces adaptacji i Twój organizm będzie mógł dłużej, naturalnie, bez zmuszania wytrzymać między jednym posiłkiem a drugim i w niemalże jako konsekwencja tego stylu niskowęglowodanowego, w, które, w którymś dniu się obudzisz i stwierdzisz, że dobra, nie czuję głodu, skoro mam jeść tylko wtedy, kiedy czuję głód, no to omijam śniadanie.
Ale skoro już wiecie, co to jest post przerywany, czyli intermittent fasting, pora powiedzieć, po co robić takie cuda. To jest ważne.
No to numer jeden, jak dla mnie, obniżać insulinę, bo jak wiemy, insulinooporność, czyli mówiąc obrazowo za dużo insuliny, jest główną przyczyną większości chorób metabolicznych, jak nie wszystkich, typu nadciśnienie, typu właśnie insulinooporność, typu stłuszczenie wątroby, różne zmiany skórne, choroby mm, typu migrena, no już nie mówiąc o cukrzycy drugiego typu, czyli obniżamy tutaj insulinę. Obniżona insulina daje jasny sygnał do organizmu, że ma otwierać receptory insulinowe, że ma uwrażliwiać się na insulinę. No i to oczywiście daje niesamowite korzyści zdrowotne.
I tym samym mamy wypełniony drugi punkt, no bo obniżając insulinę, wycofujemy choroby metaboliczne, poprawiamy swoje zdrowie metaboliczne, a w związku z tym, że cały czas jest rok wycofywania chorób metabolicznych, to bardzo ważne narzędzie po to, żeby zadbać o swoje zdrowie metaboliczne i długo i pięknie żyć.
Dla mnie trzecim punktem, w sumie najważniejszym całego tego stylu życia, jest wolność. Przykład z dzisiaj. Dzisiaj jest środa, pracujemy intensywnie, z, uprawiamy swoją pasję, ale dzisiaj ja jestem bez śniadania, zwykle nie jem śniadania i mam totalny luz, wiedząc, że pierwszy posiłek zjemy dopiero około godziny szesnastej, bo o trzynastej nagrywamy kurs, trzy godziny, skończymy koło szesnastej i później mamy w planie zjeść sobie steka. I te środy zwykle tak u mnie wyglądają. Nie czuję wielkiego głodu. Tak, słuchajcie, rano odczuwałem lekką chęć zjedzenia, ale zdaję sobie sprawę z tego, że po nawodnieniu, po wypiciu kawki, po uspokojeniu może emocji, jeżeli takie występują, ten głód mija. Głód jest takim odczuciem, które przychodzi i które odchodzi, które jesteśmy w stanie w zdrowym, elastycznym metabolizmie spokojnie kontrolować.
No i nie można pominąć ważnego punktu, punktu oszczędności, no bo skoro tak naprawdę dzisiaj jemy od rana, wczesnego rana do późnej nocy, jest milion przekąsek, no dlatego, że jemy wysokowęglowodanowo, co nakręca nasz apetyt i jesteśmy maszynami do zjadania różnego rodzaju jedzonka. Tutaj ewidentną korzyścią będzie, że będziemy czuć mniejszy apetyt, a przede wszystkim będziemy odklejeni, będziemy oderwani od tej ideologii częstego jedzenia i przede wszystkim y, oszczędzimy trochę pieniędzy, a to nawet nie jest trochę, bo zakupy będą wyglądały inaczej. Co tu zjeść na śniadanie? Aha, nie jem śniadania, bo nie czuję głodu, wobec tego pieniądze zostają w kieszeni.
Mhm. Plus jak połączysz to faktycznie ze stylem niskowęglowodanowym, zobaczysz, że to jedzenie niskowęglowodanowe jest jedzeniem bogato białkowym, białko jest nośnikiem wartości odżywczych, będziesz wtedy szybciej nasycony i no, będziesz mniej jeść. Niestety firmy, które produkują te przekąski, Kellogg's i tam wszystkie inne te batoniki będą niezadowoleni, ale przecież nie o to chodzi, żeby ich uszczęśliwiać, tylko ciebie.
Pamiętajcie, wycofywanie chorób metabolicznych, zdrowie metaboliczne to nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Oczywiście w dzisiejszym świecie to jest trudne, bo każdy wkręca Ciebie w jedzenie, każe Tobie jeść od rana do wieczora, a tu wystarczy post przerywany, czyli stopniowo z dziesięciu godzin na osiem godzin, stopniowo z trzech dni w tygodniu na codziennie i już można pięknie żyć. A zanim poprosimy Ciebie o walnięcie w kciuka, tutaj dwa kolejne filmy pojawiają się.
Można pięknie żyć.
Film Dwa posiłki niskowęglowodanowe. Yy, zobaczcie koniecznie. I post zdrowotny, dobroczynny post, jak wpływa na zdrowie. Obalamy mity postu. Walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film dalej.